Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam razem z Krzysiem, jak zmieniać pozycję maluszka, którego już trzymamy na rękach. Ważne jest to dlatego, że maluchy po pierwsze dość szybko przybierają na wadze, a poza tym musimy pamiętać o tym, że u maluszków tak naprawdę do trzeciego miesiąca szczególnie bardzo ważna jest ta symetria w noszeniu i w pielęgnacji. Jako że każdy z nas jest prawo lub leworęczny, najczęściej wybieramy jeden sposób noszenia, a to może być przyczyną powstawania asymetrii. Dlatego zawsze pamiętamy o tych zmianach. Pomalutku zmieniam swoje ręce i pomału przesuwam Krzysia po swoim ciele, psa, odginając się lekko do tyłu. Ok. Teraz jesteśmy w bezpiecznej pozycji z przodu. O tej pozycji mówi się, że powinno się tak nosić dzieci od około trzeciego miesiąca życia, czyli takie, które już w miarę trzymają głowę, po to, żeby ta pozycja była dla nich bezpieczna. To, co tutaj jest ważne, to to, żeby nasza ręka była pod kolankami, czyli żeby kolana były wyżej niż pupa, troszkę jak na trzepaku. Gdybym dała swoją rękę pod pupę Krzysia, sprowadziłabym go do pozycji siedzącej, a tego nie chcemy. Przypominam, że dzieci, które same nie potrafią usiąść, nie powinny być sadzane. I idąc dalej, zwracam uwagę na to, że wszystko, co robię, robię z moimi rękami pod pupą. Nigdy nie robimy tak, żeby włożyć jedną rękę pod paszki i puścić pupę, bo to spowoduje bardzo duże rozciągnięcie kręgosłupa, a dla maluchów najbezpieczniejszą pozycją jest ta pozycja w literkę C. Żeby zmienić go na, drugu, na drugą rękę, dalej pomalutku przesuwam go po swoim ciele. Hopsa, cały czas się bujam, dlatego żeby go troszeczkę uspokoić. Hops. I już jesteśmy na drugim ramieniu.